Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Katarzyna Gruk, jestem charakteryzatorem, szkoleniowcem i mam wielką przyjemność poprowadzić warsztaty z nauki makijażu wraz z firmą Maybelline New York dla wszystkich kobiet z firmy L S Airport Services. Na tych warsztatach będziemy się uczyć makijażu krok po kroku i dzisiaj chciałam pokazać razem z naszą modelką Angeliką, jak wykonać ten makijaż, tak żebyście mogły sobie same go odtworzyć codziennie przed wyjściem do pracy.
Dzień dobry.
Pierwszym krokiem będzie dobór odpowiedniego podkładu. Przy doborze tego podkładu bierzemy dwie rzeczy pod uwagę. Pierwsza to jest rodzaj naszej cery, a druga rzecz to kolor. Angelika ma jasną karnację i kolor zawsze sprawdzamy w ten sposób. No najlepiej jak na przykład gdzieś tam sobie będziemy dobierać ten podkład, to dobrze dobierać go w świetle dziennym, żeby zobaczyć, czy, czy ten kolor faktycznie jest taki, jak, jak powinien być. I możemy sobie, jeśli już sobie na przykład dobierzemy jakiś tam, wybierzemy podkład na przykład matujący, bo, bo cera jest tłusta, ty masz jaką, Angelika, cerę?
Taką mieszaną raczej.
Mieszaną, tak? Czyli dla ciebie, no, mogłybyś tak do pracy, to bym ci pewnie polecała matujący podkład.
Mhm, tak, dokładnie, bo po paru godzinach pracy już to...
Mhm. Dokładnie, tak, to on ci będzie e, dobrze służył. No, e, i sprawdzamy ten podkład w tym miejscu, czyli z jednej strony nałożę tutaj Angelice na granicy właśnie twarzy i żuchwy, rozprowadzę. Jakiś taki trochę jaśniejszy kolor, który wydaje mi się, że będzie dobrze współgrał z karnacją Angeliki, a drugi z drugiej strony. O, i najlepiej rozsmarujmy tu i wtedy musimy zobaczyć sobie z lusterkiem przy świetle dziennym, czy nie ma różnicy między twarzą a szyją. No, wydaje mi się, że ten podkład tutaj będzie z tej strony bardziej pasował. Ja zawsze nakładam podkład pędzelkiem, możemy też nakładać sobie opuszkami palców, dlatego że pod wpływem ciepła skóry ten podkład dobrze się łączy z cerą. Możemy sobie zrobić na przykład o takich pięć kropek Kleopatry i rozprowadzić na całej buzi ten podkład. Też jest taka zasada i to trzeba o tym pamiętać, żeby im mniej, tym lepiej. Strategiczne miejsca, jeśli chodzi o nakładanie podkładu, to zawsze musimy dobrze tutaj go rozprowadzić przy nasadzie włosów, przy tutaj krawędzi twarzy, przy żuchwie. I jeśli jest dobrze kolor dobrany, to wcale nie musimy przeciągać tego podkładu na szyję, tam brudzić sobie ubrania. Dobrze dobrany kolor to jest taki, że po prostu nie ma żadnej różnicy między, no przynajmniej jakaś bardzo mało, minimalna, między szyją a twarzą.
I lepiej jest, jak jest troszkę jaśniejszy niż za ciemny. Ja jestem zwolennikiem też nałożenia niewielkiej ilości podkładu też na powieki, to co nam na końcu zostanie tam na palcach czy, czy na pędzlu. Mamy już nałożony podkład. Podkład to jest trochę tak, jak malarz gruntuje płótno przed namalowaniem obrazu, więc musi być dobrze dobrany, dobrze musi być ta buźka przygotowana, tak żebyśmy mogły sobie wszystkie tam kolorki, całą naszą paletę nałożyć i to musi być takie naprawdę dokładnie zrobione. Następnym krokiem w naszym makijażu będzie korektor. Korektor powinien być ton jaśniejszy. Tak troszkę przerysuję ten korektor, nakładając go, tak żebyście widziały, gdzie dokładnie go położyć. Korektor kładziemy tutaj w wewnętrznym kąciku oka, z tej strony. Możemy w, w, w zewnętrznych kącikach też. Czasami też można położyć korektor tutaj przy nosie, zrobić takie trójkąciki, żeby tu było rozświetlone, ale też uważajcie, bo czasami jest taka tendencja, to jest naturalne, że mamy takie poduszeczki pod oczami, takie troszeczkę lekkie podpuchnięcia, to czasami jest z natury rzeczy, różnie to bywa, to też właśnie w związku i z myślą z tej zasady charakteryzatorskiej, że jasne kolory uwypuklają, to jeśli jasnym kolorem weźmiemy przy tych poduszeczkach, to pokryjemy, to jeszcze bardziej będzie to widać. Też możemy sobie troszeczkę rozświetlić środek tutaj czoła, leciusieńko, górną krawędź nosa, nad, nad ustami, lekko środek brody. I też tak samo w tych miejscach będziemy kładli potem rozświetlacz. I leciusieńko tutaj szczyty kości policzkowych. Jak już nałożycie korektor, to pamiętajcie, żeby dokładnie go połączyć z cerą, z resztą makijażu, żeby, żeby nie było jakichś tam granic. Po prostu no, no cały makijaż, jakby sukcesem tego makijażu jest takie dokładne i czyste wykonanie tego makijażu. I następnym naszym etapem będzie rozświetlacz. Czyli nakładamy taki rozświetlacz na kości tutaj, szczyty kości policzkowych, bo to chcemy, żeby nam się pięknie świeciło i żeby te kości były takie wyeksponowane. Możemy ten rozświetlacz lekko tutaj na środku czoła, na, tutaj na nosie, na krawędzi nosa. Lekko tutaj ten rozświetlacz też nałożymy nad górną wargą, taki łuk Kupidyna, to wtedy właśnie rozświetlacz też jeszcze będzie ładnie nam wydobywał te usta i podkreślał. Lekko pod możemy i lekko tutaj na środek brody. Też rozświetlacz będzie ładnie wyglądał nałożony tutaj w wewnętrzne kąciki oczu, ale tak no nie, nie za dużo.
Teraz leciusieńko, ale to leciusieńko, przypudruję takim pudrem, czy fiksującym, czy czasami pudrem ryżowym, to, to różnie on się nazywa. To jest taki biały, sypki puder, którego zadanie jest utrwalić jakby ten makijaż. On nie daje żadnego koloru, tylko lekko matowi. Czyli ja nałożę go tylko lekko Angelice przy, na oczy i minimalnie na całą buźkę to, co tam zostało. I teraz wam podzielę się z wami znowu takim patentem. Nakładam taką grubszą warstwę pod oczy. I wtedy to fajnie zabezpiecza, słuchajcie, szczególnie jak się rano spieszycie. To wszystkie cienie, które wam opadną, to one nie zostaną na naszej twarzy, nie zrobią jakichś tam plam i cieni pod oczami, tylko po prostu fajnie to zabezpieczy i potem tylko sobie to strzepniemy. Teraz przejdziemy do makijażu oczu. Mamy już tutaj tą powierzchnię pod oczami zabezpieczoną tym pudrem. Wybrałam do tego makijażu taką paletkę cieni neutralnych w różnych odcieniach brązów. Najpierw wybiorę z tej paletki najjaśniejsze odcienie, czyli ten i ten będzie mnie interesował. I te jasne odcienie nakładamy na całą ruchomą powiekę. Czyli wszystko takie, co jest miękkie i co się rusza. I możemy śmiało um, tych cieni sporo nałożyć tak ładnie, żeby to wszystko nam rozświetliło całą powiekę. I rozmarowujemy najlepiej takim dość grubszym pędzlem. I tutaj bym polecała, słuchajcie, te cienie w macie, żeby one się tak za bardzo nie, nie błyszczały. To będzie taki bardziej naturalny efekt. I teraz sobie wezmę taki cień z tej palety, taki ton ciemniejszy. Jeszcze nie, nie taki bardzo ciemny, którym wymodeluję tą powiekę. I takim patentem, słuchajcie, na nałożenie cienia to jest nałoże, zrobienie takiego banana, czyli tutaj przy, jak dotykamy, to jest taka kość jakby twarda i na tej kości podkreślamy lekkim takim łukiem tą kość i zaczynamy od tej zewnętrznej jednej trzeciej oka. Przy nasadzie rzęs taki łuk musimy sobie wyrobić tym cieniem. Wszystkie czynności robimy w lustrzanym odbiciu też na drugim oku. Czyli z tej strony też będę tutaj modelować tą kość, czyli tutaj na kości taki łuk lekki robimy i zaczynamy przy nasadzie z rzęs. Patrzymy w lustro, czy potrzebujemy troszkę wyżej ten cień podnieść, czy może bardziej w bok. To wszystko zależy od kształtu naszego oka.
Mhm. I sprawdzamy też intensywność, czy z jednej i z drugiej strony to oko jest tak samo pomalowane. Tym samym cieniem podkreślamy też dół oka. Robimy to takim cieńszym pędzelkiem, bo łatwiej będzie nam wymodelować ten kształt i podkreślić. Leciutko podkreślamy zewnętrzną część, część oka. Nie do końca dochodzimy. I na przykład osoby, które nie lubią mieć mocno podkreślonych oczu, to wtedy wystarczy tylko podkreślenie cieniem, a ktoś, kto lubi, żeby to oko było mocniej podkreślone, to możemy też kredką to podkreślić i dopiero potem tą kredkę rozmazać lekko cieniem. I tutaj w tych zewnętrznych kącikach staramy się, żeby ten cień z góry łączył się z tym cieniem z dołu, wtedy te oczy będą takie większe. Następnym krokiem będzie zrobienie kreski na górnej powiece. Ja zrobię kreskę akurat czarną, ale też jeśli ktoś nie lubi takiego bardzo mocnego makijażu, to równie dobrze może zrobić tą kreskę brązową i też to będzie oko podkreślone i, i będzie dobrze wyglądało. Czyli malujemy czarną kreską lub brązową, prawie że tutaj przy samych rzęsach, po, po, po prawie po rzęsach, przy, przy nasadzie tych rzęs. Nie musi to być jakaś tam super, perfekt, precyzyjna kreska. Dlatego, że i tak ją będziemy potem lekko rozcierać naszym cieniem. Więc podkreślamy to oko, żeby ono było wyraźniejsze. Jednak cały dzień ten makijaż ma nam służyć, więc dobrze, żeby on jednak był dość świeży, ale taki wyraźny. Teraz z tej paletki po zrobieniu tej kreski biorę taki ciemniejszy cień, nie jest to cień czarny, taki najciemniejszy brąz. I fajnie to zrobić takim, może być ściętym pędzelkiem, może być też takim cieniuteńkim pędzelkiem do wyprofilowania i weźmiemy tą kreskę lekko, tak jakby rozmarzemy. Żeby ona nie była taka ostra, tylko żeby była taka naturalna. Jak jest dobrze ścięty pędzelek, on jest dobrze wyprofilowany, to jakby ta kreska sama nam pójdzie. Znaczy leciusieńko ją rozmazujemy. Ostatnim naszym krokiem, jeśli chodzi o makijaż oczu, będzie nałożenie najciemniejszego cienia i podkreślimy tutaj zewnętrzne kąciki oczu. W razie czego, jak on jest za jasny, to możemy go leciusieńko z-, z-, zmieszać z czarnym cieniem, ale to dosłownie delikatnie. I leciutko tutaj zaznaczamy, o, nawet tak lekko to przerysuję, czyli podkreślamy ten zewnętrzny kącik oka, bo chcemy, żeby to oko fajnie nam też do góry poszło. I potem samym takim czystym pędzlem lekko to po prostu rozblendujemy, tak żeby te cienie się fajnie nam połączyły. Żeby nie było jakichś tam takich różnic, krawędzi jakby tego makijażu naszego.
I możemy jeszcze takiego smaczku, słuchajcie, na koniec dodać. Ja tak robię często, że biorę taki czarny cień, albo taki bardzo, bardzo ciemny, brązowy i leciusieńko tutaj przy samym tym kąciku zewnętrznym jeszcze to podkreślam. No i tutaj już intensywność tego tak jakby zależy od tego, co, co lubimy. I też ładnie to roz, rozcieramy. Ostatnim krokiem, żeby dodać taki sznyt naszemu makijażowi, e, bierzemy jasny cień, ten pierwszy, który nakładaliśmy i leciusieńko tutaj rozświetlamy środek. I teraz tuszujemy rzęsy. Tutaj mam dwa tusze, e, a więc na górne powieki e, w dół spójrz, e, nałożę Ci taki tusz, który właśnie wydłuża fajnie te rzęsy. Ten tusz taki daje naturalny efekt, on nie skleja rzęs, tylko ładnie je rozczesuje i, i wydłuża. Tam będziemy klienta powłóczystym spojrzeniem zabijać. <laughs> Dolne rzęsy malujemy tylko raz. One były podkreślone, ale nie tak bardzo. Ok, wytuszowane rzęsy. Teraz przechodzimy do brwi. Tutaj możemy taki średni, ciemny, chłodny brąz użyć i minimalnie po prostu tutaj kwestia tylko u Angeliki jest wzmocnienia tego koloru, ani nie musimy jej wydłużać tych brwi, ma po prostu bardzo dobrze zrobione. I na końcu rozczesujemy lub możemy właśnie jakimś woskiem przezroczystym ładnie ułożyć te brwi. Teraz do wymodelowania twarzy użyjemy bronzera i pokażę Wam taki sposób nakładania tego bronzera, żeby naturalnie podkreślić twarz i ładnie ją wymodelować. To są takie trójeczki. Leciusieńko tego bronzera. Zawsze można pędzel też strzepnąć, żeby za dużo produktu nie nałożyć i żeby ładnie to się naturalnie nam rozłożyło. Zaczynamy od, od skroni, lekko tutaj pod kością i na żuchwę. I możemy to sobie wzmacniać. Nawet możesz, Angelika, tak policzki trochę wciągnąć, o taką rybkę zrobić. Tutaj pod, pod to chcemy, żeby było jasne, żeby nam ładnie była ta kość wyeksponowana, a tutaj pod chcemy, żeby ładnie to podkreślić troszeczkę optycznie tutaj buźkę.
wyszczuplić. O. I z tej strony też tak samo. Czyli tak, lekko pod i tutaj na krawędzi też. Czyli patrzymy, żeby to było... I tutaj te kości możemy leciusieńko jeszcze do skroni podkreślić policzkowe. Czyli takim, taką trójeczką tutaj tak robimy i tak. Możemy też sobie bronzerem, ty nie masz tego, ale jak ktoś ma, podbródek <laughs> przyciemnić. Czyli cały czas ta zasada jest taka, jasne kolory uwypuklają, a ciemne chowają. Mamy już ładnie bronzerem wymodelowaną twarz. Teraz przejdziemy do różu, czyli tego naszego zdrowia. Taki wybiorę dla Angeliki róż, taki pośredni tutaj. Uśmiechnij się, Angelika. I wtedy jak się Angelika uśmiecha, to się robią jej takie ładne, słuchajcie, pućki, ja to nazywam. I na tych pućkach lekko nakładamy różu, tylko nie za blisko tutaj nosa. Czyli raczej gdzieś od tego miejsca ciągniemy go do skroni. No i wtedy będzie takie, takie, ten róż to musi być takie po prostu muśnięcie takie, które nada nam takiej świeżości i takiej lekkości temu makijażowi. Ostatnim naszym krokiem będzie makijaż ust. To już jest taki zestaw must have <laughs> do makijażu ust. Troszkę przypudruję Angelice usta, więc jeśli troszeczkę przypudrujemy te usta, to zgasimy troszeczkę ten nasz pigment, a przy okazji ta szminka nam się będzie lepiej trzymała. I zaczynamy od konturu. Możemy zacząć od góry. Górę ust malujemy od środka na zewnątrz. Podkreślamy najpierw ten, ten łuk tutaj. Ładnie go. Akurat tutaj u Angeliki z tej strony można leciusieńko je powiększyć. Dół malujemy od jednego końca do drugiego. Jak chcemy, żeby nam się dłużej ta szminka trzymała, to możemy też sobie konturówką wypełnić całe usta. Wtedy będzie troszeczkę mocniejszy ten kolor. Dobrałyśmy taki szminkę w kolorze takiego brudnego różu, dość delikatną. Nakładam ją pędzelkiem, dlatego że po pierwsze, że precyzyjniej to zrobię, ona będzie tak równo nałożona. Ładnie połączę ją z tą konturówką, żeby też nie było różnicy, prawda, między tą konturówką a, a pomadką i będzie też się dłużej trzymać. Dokładnie pomalujemy. I na to nałożę taki błyszczyk, który troszeczkę też nam o, zgasi ten kolor i nada takiego lekkiego połysku.
Jeszcze na koniec wisienka na torcie, efekt wow. Weźmiemy teraz ten złoty tutaj bronzer, taki rozświetlacz i troszkę nałożymy go już na sam środek tutaj górnej powieki. To nam ładnie tak odbije światło. I możemy też, słuchajcie, tak, ale to bardzo leciutko nałożyć tutaj na nasze kości policzkowe. I będziemy wtedy takie bardzo, bardzo glam, świecące, taki <laughs> będzie blask od nas, ale też tak naprawdę to będzie to zawsze świeżo wyglądało i, i tak naturalnie. Więc jeszcze podsumuję może wszystkie te kroki w naszym makijażu, które wykonałyśmy. Czyli pierwszym krokiem będzie nałożenie podkładu, wcześniej dobrze dobranego. Następnym krokiem korektor. Potem zajmujemy się makijażem oczu. Pamiętajcie o tym patencie, że możecie sobie tutaj troszeczkę tego pudru pod oczy nałożyć, żeby cienie się nie osypały. Makijaż oczu najpierw zaczynamy od jasnego cienia, którym rozświetlamy ruchome powieki. Potem nakładamy troszkę ciemniejszy cień, ładnie modelujemy tutaj kształt oka, te, te zewnętrzne kąciki. Następnie rysujemy kreskę nad górnymi rzęsami, rozcieramy ją ciemniejszym cieniem i najciemniejszym cieniem z naszej palety podkreślamy tutaj te zewnętrzne kąciki. Leciusieńko cieniem podkreślamy dół oka. Jeśli chcemy, żeby ten makijaż był mocniejszy, to możemy też zrobić to kredką, którą potem rozmazujemy. Tuszujemy rzęsy, modelujemy twarz bronzerem, potem nakładamy róż, usta, konturówkę, pomadkę, błyszczyk. I to już jest koniec naszego makijażu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję Tobie, Angelika, za cierpliwość.
Ja dziękuję za przepiękny makijaż.
I słuchajcie, zachęcam Was do tego, żebyście jednak podjęły tą, tą próbę i poćwiczyły ten makijaż, żeby on Wam służył. I słuchajcie, w każdej z Was jest to piękno, które warto podkreślić tym makijażem i, i po prostu warto to ćwiczyć, tak żeby to Wam dało taką też pewność siebie w życiu, żebyście się czuły kobieco, żebyście szły tak przez życie do przodu. Także ćwiczcie, dziewczyny, malujcie się i niech Wam to służy i wyglądajcie wszystkie pięknie. Dziękuję.